Banki oraz inne instytucje działające na rynku finansowym stoją przed ogromnym wyzwaniem związanym z zabezpieczeniem organizacji, a także swoich klientów przed nadużyciami. Nadużycia zazwyczaj kojarzą nam się ze zjawiskami zewnętrznymi, natomiast należy pamiętać, iż spora część strat wynika z nadużyć wewnętrznych popełnianych przez pracowników. Osoby te zazwyczaj bardzo dobrze znają specyfikę firmy, funkcjonujące produkty oraz obowiązujące w niej zasady. Dlatego też bardzo łatwo jest im wykorzystać słabości systemów i wykonać niepożądane działania. W wyniku tego instytucje finansowe rejestrują wzrost strat finansowych i spadek zaufania klientów. Sposobem na zabezpieczenie instytucji przed nadużyciami zewnętrznymi i wewnętrznymi są systemy antyfraudowe. Przykładem takiego systemu jest Asseco Antifraud, który posiada mechanizmy weryfikujące działania pracowników w systemach informatycznych. W momencie, kiedy zostaną zidentyfikowane działania wzbudzające podejrzenia, wskazujące na potencjalne nadużycia, zostaje wygenerowany alert. Trafia on automatycznie do komórki zajmującej się weryfikacją nadużyć wewnętrznych.